Sebastian Fałcz, to jest program Gość Dnia. Witam i zapraszam, a dzisiaj z nami w studiu Dobromir Sośnierz, poseł Konfederacji. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, w ostatni weekend wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych w Polsce, Joe Bidena. Jak pan ocenia te dwa dni wizyty tutaj, czy cokolwiek to dla nas oznacza, dla naszego kraju przede wszystkim?
Ja myślę, że niekoniecznie, że nie dopatruję się w tym żadnego przełomu. Tutaj oświadczenia nie wyszły ponad to, czego bym się w tej sytuacji spodziewał. Wydaje mi się, że, że nic zaskakującego i przełomowego się nie wydarzyło. I, i tyle chyba. A nawet jeśli się wydarzyło, to, to wciąż o tym nie wiemy, no bo to często pod, tak, podczas takich wizyt może się coś wydarzyć, ale za, za kulisami, no ale to, co się mówi, to są zwykle okrągłe słowa i obserwując to z zewnątrz, to niewiele można wywnioskować.
Faktycznie, czy ta wi- czy pana zdaniem ta wizyta mogła coś zmienić chociażby dla Ukrainy?
Też nie wydaje mi się, że tutaj następuje przełom. Ja w przeciwieństwie do większości polityków w ogóle w Polsce pewnie, a nawet i w Konfederacji uważam, że powinno być w ogóle, że powinniśmy jako NATO i jako Polska przyjąć dużo bardziej mm, agresywną postawę wobec Rosji od samego początku tego konfliktu i uważam, że zaangażowanie militarne NATO jest w tej sytuacji potrzebne. No ale tutaj ze słów Bidena można między wierszami raczej przeczytać, że, że owszem, Ameryka gotowa walczyć z Rosją, ale tylko rękami Ukraińców i że, i że wystarczy jej, że Rosja nie wygra, a nie, że chciałaby tę Rosję jakoś tam mocno dociskać. Więc według mnie dla Ukraińców to nic dobrego i nic przełomowego z tego nie też nie wynika.
Czyli pana zdaniem, mówi pan, powinna być większa agresja wobec Rosji. Jak to faktycznie mogłoby wyglądać?
Znaczy ja uważam, że wojny nie byłoby, gdyby NATO udzieliło gwarancji bezpieczeństwa Ukrainie przed tym konfliktem, na etapie jeszcze eskalacji tego konfliktu. Przecież tam Putin miesiącami testował cierpliwość Zachodu, sprawdzał, czy na pewno Ukraina będzie sama. No i tak z tego się dowiedział, że będzie. No i dzięki temu mamy wojnę. Myślę, że tej wojny nie byłoby, gdybyśmy właśnie tam wjechali i robili sobie z nimi ćwiczenia wojskowe w tym momencie, to Rosjanie by nie weszli, nie, nie są gotowi przecież na wojnę z całym NATO, co widać, że ledwo sobie dają radę z Ukrainą, a co dopiero z całym NATO, no na pewno nie daliby sobie radę. Więc wystarczyło tyle. W tej sytuacji jest oczywiście gorzej. Uważam, że tam powinno się w ten czy inny sposób angażować militarnie na tyle, żeby Ukraina rzeczywiście była w stanie wygrać i Ten, żeby Rosjanie ani o centymetr nie przesunęli się znowu w naszą stronę. Tak? No to jest w naszym żywotnym interesie, ale też w interesie całego NATO, ale też w interesie Stanów Zjednoczonych, których gwarancje bezpieczeństwa nad światem zachodnim okazały się no, w tym momencie wątpliwe, tak? No bo skoro to odstraszanie Rosji od, od ataku na Ukrainę no, skończyło się fiaskiem, to może i amerykańska wiarygodność w tym momencie jest zagrożona.
Faktycznie, a czy Polska również byłaby zagrożona, jeżeli faktycznie ten konflikt by się zaognił? Wyobraża pan sobie taką sytuację, że faktycznie jesteśmy w stanie wo- wojnę wypowiadamy Rosji, czy Rosja wypowiada nam wojnę, albo wjeżdża tak samo na Ukrainę, jak na Ukrainę, tak samo do Polski?
Tylko Rosja nie ma tylu sił, żeby wjechać wszędzie tak samo, no bo widać, że te siły już się wyczerpały na Ukrainie. Problem w tym, że taka, taka postawa bierna powoduje, że nasza sytuacja w przyszłej wojnie tylko się pogarsza, tak? No to jest, robimy dokładnie to samo w dziewiątym, tak? Oni chcieli walczyć z Hitlerem, więc za chwilę musieli walczyć sami o Paryż, tak? Mielibyśmy wojnę, gdyby oni dołączyli się do tej wojny w trzydziestym dziewiątym, to Hitler musiałby walczyć na dwa fronty, a tak walczył na jeden front, potem mógł całe siły rzucić na Francję. Więc sytuacja jest dokładnie analogiczna. W przyszłej wojnie, która no, jednak z dość dużym prawdopodobieństwem nas czeka w tej sytuacji wobec zaogniającego się sporu o hegemonię światową między blokiem chińskim, nazwijmy to, do którego Rosja w tym samym już ewidentnie się zapisała, a blokiem atlantyckim, no będziemy wobec braku Ukrainy państwem zderzeniowym. I to można skosztować dużo więcej niż teraz interwencja na Ukrainie, bo lepiej walczyć z ruskimi na terenie Ukrainy niż na własnym.
Podczas wystąpienia na dziedzińcu Zamku Królewskiego amerykański prezydent mówił: wojna na Ukrainie jest strategiczną porażką Rosji, a Zachód jest silniejszy i bardziej zjednoczony niż kiedykolwiek. Czy faktycznie widać to gołym okiem, czy jednak, tak jak pan tutaj wspomina, no jest to za mała realizacja tych działań względem Ukrainy chociażby?
Znaczy, rzeczywiście nastąpiło wzmożenie takiego, takiej solidarności zachodniej, nastąpiła jakaś taka mm, większa mobilizacja. No, tyle dużo, żeby wreszcie przepchnąć tam przynajmniej niektóre sankcje, ale myślę, że tak wiele innych takich zrywów nie przetrwa to długo. No, po prostu ludzie będą sankcjami zmęczeni i to bardzo szybko będą, będą protestować. Im dalej na zachód, tym ludzie mniej zrozumieją zagrożenie ze strony Rosji i tym mniej będą chętni płacić więcej za paliwo, gaz, prąd tam, prawda, żeby pomagać jakiejś tam Ukrainie, a gdzie to w ogóle jest. Więc myślę, że to tak jak z tym, z tym różnymi zrywami jedności narodowej u nas, a to po Smoleńsku, a to po śmierci papieża, prawda? No, na chwilę wszystkim się wydaje, że już więcej nie będziemy się kłócić, prawda, że po czymś takim to wszystkie spory nasze pójdą w odstawkę, po czym one tam po kilku dniach, czasami już nie mówiąc o dłuższej perspektywie. Co więcej, no, po Smoleńsku właściwie, kiedy wszyscy politycy obiecywali sobie panie, to po ten spór rozgorzał jeszcze gorszy tak naprawdę. No, dzisiaj podziały między politykami P O i Platformy są jeszcze głębsze niż były przed tym dwa tysiące dziesiątym rokiem. Więc tutaj obawiam się, że no może, może być niestety w jakiejś mierze podobnie i że to, to tam miesiąc potrwa taka mobilizacja wokół Ukrainy, a później Ukraina zostanie zostawiona sama sobie, a, a świat wróci do, do luzowania sankcji z Rosją. Być może za to, że Rosja no, zgodzi się łaskawie nie połknąć całej Ukrainy na przykład. To będzie miała jakiś atut negocjacyjny w ręce, no to wtedy za to, że łaskawie weźmie sobie tylko część, będziemy musieli pogodzić się z tym, że nosimy sankcje, tylko realizujemy to, co Rosja tam, to, co Rosji udało się zagarnąć.
Właśnie tutaj ten podział chyba też już widać na skali światowej. W ostatnim czasie również Joe Biden nazwał Putina rzeźnikiem podczas rozmowy z dziennikarzami. Tutaj również szybka odpowiedź prezydenta Francji Emmanuela Macrona, że tak mówić się nie powinno. Co pan o tym sądzi?
No, no to właśnie, to są takie drobne na razie pęknięcia, które się ujawniają zresztą od samego początku. No wiem, jak Niemcy reagowali na, na próby wprowadzenia sankcji na początku. To ewidentnie było widać, że Niemcy no, dali światło Putinowi, ale na tydzień, prawda? Jak w tydzień się nie możemy te sankcje powstrzymywać, a później no to już sobie radź sam. No i to te kraje takie jak Francja czy Niemcy, no z reguły dobrze dogadane z, z Rosją i najmniej skory do tego, żeby się, żeby się angażować w jakąś agresywną politykę wobec Rosji. No i to chyba nawet w takich słownych deklaracjach widać jakieś takiej chęci bronienia dobrego imienia Putina.
Panie pośle, od dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku do Polski wjechało już ponad dwa miliony dwieście tysięcy uchodźców z Ukrainy. Ta liczba ciągle rośnie. Czy my jesteśmy w stanie wytrzymać faktycznie tylu napływających uchodźców ze wschodu?
Obawiam się, że jest, na, na pewno jest to ogromny problem, taka ilość ludzi nagle przybywających do, do stosunkowo niewielkiego kraju, no to jest problem. Rynek pracy owszem potrzebuje świeżej krwi zwykle i to powolna emigracja zwykle jest korzystna, natomiast emigracja tak nagła jest nie do wchłonięcia no tu i teraz. No to, to jest zbyt szybko się dzieje, żeby rynek pracy mógł wchłonąć tych ludzi. To się zawsze dzieje stopniowo, no bo ci ludzie przyjeżdżając zaczynają więcej konsumować, pojawiają się kolejne miejsca pracy w związku z tym, żeby, żeby ten zwiększony ruch zapotrzebować i tak dalej. No ale to się dzieje stopniowo, a to dzień będzie bardzo duży problem, brak mieszkań, a jeszcze dodatkowo rząd powiększa ten problem nieodpowiedzialną polityką rozdawnictwa wobec, wobec tych ludzi. O ile pieniądze na start dla, na utrzymanie tych ludzi przez tych, którzy ich tam do domów przyjmują, to jeszcze może, może ten pomysł, można próbować bronić tego pomysłu, bo być może jest to tańsze niż obozy dla uchodźców. Natomiast no, rozdawanie przywilejów socjalnych, przyjmowanie do szkół, to jest no, potencjalna katastrofa dla, dla naszego budżetu i dla nas wszystkich. No, nie stać nas po prostu na utrzymanie kolejnych kilku milionów osób, a my jeszcze tymi przywilejami socjalnymi zachęcamy tych, którzy przyjechali do, uciekli z Ukrainy na Rumunię czy do Słowacji na przykład, do tego, żeby przyjeżdżali do Polski. W dodatku nawet robimy świadomie wyjątki w tych, tych ustawach, że nie tylko ci, którzy przyjeżdżają z Ukrainy, ale też również obywatele Ukrainy przyjeżdżający z innych krajów będą objęci tymi przywilejami. No jest to polityka samobójcza, no i tak robić po prostu nie można. Każdy kraj, który zmagał się z takim kryzysem uchodźczym, no, można wyciągnąć wnioski z tego, co tam się działo. Tak? No to wszędzie to był to problem. Wszędzie te, tych uchodźców szybko przybywało, a wolno ubywało, więc ci, którzy myślą, że oni sobie szybko wyjadą, jak tylko wojna się skończy, to też są w błędzie. No widać, jak prześledzimy liczby, jak one, w jakim one tempie rosły, w jakim spadały w pozostałych krajach, to nic nie wskazuje na to, że to jest możliwy scenariusz, więc trzeba się pogodzić z tym, że ci ludzie tu przyjechali na rok, dwa, nawet jeśli mają intencję wracać, tak, no, że to, to, to nie będzie tydzień czy, czy kilka tygodni. Więc w tym, w tym świetle ta polityka wydaje się całkowicie nieodpowiedzialna.
W jaki sposób powinniśmy sobie z tym poradzić? Forma jakiejś relokacji czy wzajemna pomoc państw członkowskich Unii Europejskiej? Powinniśmy po prostu, że tak to ujmę, tymi uchodźcami, no tak brzydko mówiąc, się podzielić? Czy raczej faktycznie, przypuśćmy, część z nich powinna pojechać do Niemiec prosto od nas, czy, czy jeszcze dalej?
No zdecydowanie tak. No, o ile sytuacja, kiedy poprzednio próbowano relokować uchodźców tam kilka lat temu, no to sytuacja była zupełnie inna, bo ci ludzie nie uciekali przed wojną do Unii Europejskiej, tylko byli tutaj już imigrantami, no raczej ekonomicznymi, tak, no bo to, to żadny kraj, żaden kraj Unii Europejskiej nie graniczył z krajem objętym wojną wówczas. A uchodźcą wojennym jest się tylko w pierwszym kraju, do którego się człowiek dostanie z kraju objętego wojną. Wtedy takiej sytuacji nie było, a mimo to niektórzy chcieli tych uchodźców zapraszać i niektórzy chcieli się ich relokować, się nimi dzielić. No, jeśli w takiej sytuacji takie pomysły padały, no to tym bardziej powinno być oczywiste, że, że w sytuacji, kiedy jedno lub kilka, tak jak w tym przypadku krajów Unii, graniczy z krajem objętym wojną, no to ta solidarność jest niezbędna, tak? I to w, w tej sytuacji właśnie powinniśmy się podzielić. No, rząd PiSu ma jakiś taki, widzę, unosi się tutaj honorem, że my sami sobie wszystko zrobimy, nic od was nie chcemy, no ale myślę, że to się może źle skończyć, po prostu opóźni nas w rozwoju o, o wiele lat, jeśli się <clears throat> nie podzielimy problemem.
Polski rząd zabiegał o misję pokojową na Ukrainie. Co pan myśli o tym pomyśle?
No, nie wiem, jaka miała być skuteczność tej, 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 tej misji pokojowej. Tam nawet sceptycznie, zdaje się, prezydent Ukrainy się do tego odniósł. Wydaje mi się, że to, czego na Ukrainie potrzeba, no przede wszystkim interwencji militarnej w, w obronie tego kraju. Taka, taka misja pokojowa, nie, nie bardzo wiadomo, jak miałaby się zachowywać wobec tam wałęsających się różnych wojsk przeciwnika. Tak? No to podobnie bywało już wcześniej w Jugosławii, że te misje pokojowe no, sobie tam niby stały, a na, na ich oczach dokonywano zbrodni wojennych, no bo one nie wiedziały, co właściwie, jak w takiej sytuacji reagować, no nie były zdeterminowane do tego, żeby, żeby tam walczyć. W związku z tym, jeśli to nie są siły interwencyjne, to nie jestem przekonany co, co do tej skuteczności, ale może dobre i to. No w każdym razie, jeśli, jeśli strona ukraińska odnosi się sceptycznie do tego, no to właściwie w ogóle nie ma tematu. No.
Faktycznie nie ma tutaj tematu, ale temat faktu, temat jest taki, czy Ukraina sama faktycznie jest w stanie sobie poradzić. Wcześniej mówił pan, że nie bardzo, że powinniśmy interweniować jako wspólnota NATO i państw członkowskich. I tutaj pytanie, jak długo Ukraina jeszcze będzie w stanie sobie z tym poradzić sama? Czy będzie w ogóle wytrzymać to w stanie?
No nie, no uważam, że w długiej perspektywie Ukraina jest skazana jest na porażkę w tym konflikcie. To jest ogromna dysproporcja sił. Oni się dzielnie bronią. No, oczywiście dostają jakąś tam pomoc mniej lub bardziej oficjalną w postaci chociażby uzbrojenia czy informacji wywiadowczych od państw zachodnich, co na pewno przedłuża ich opór tam, ale no wydaje mi się, że w długiej perspektywie no to nie ma szans, żeby Ukraina rozstrzygnęła tę wojnę na swoją korzyść, tak? No, no może skończy się to źle w tym sensie, że kolejnymi zdobyczami terytorialnymi Rosji albo wasalizacją Ukrainy, więc no ja jestem pesymistą w tej, w tej sprawie. Uważam, że to, co było do zrobienia, to w miarę łatwo i dobrze to trzeba było robić no, parę miesięcy temu przed wojną. A teraz będziemy musieli zjeść tę żabę wszyscy i to będzie nas niestety kosztowało prawdopodobnie wiele pieniędzy i krwi pewnie, żeby, żeby zmagać się z konsekwencjami tego, tego zaniedbania. No jak ktoś prowadzi taką tchórzliwą politykę, to niestety zwykle zbiera tylko jeszcze gorsze owoce, trochę co najwyżej je opóźniając. Więc obawiam się, że tutaj znikąd nadziei póki co.
I tutaj, panie pośle, stawiamy kropkę. Na tym kończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był poseł Konfederacji Dobromir Sośnierz. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.